Napisałeś, nie mogę dużo pisać, bo nasz kolega zrobi screeny, ale mogę powiedzieć, a wiesz, kto cię sprzedał? Eee, to znaczy, yy, mówisz, że yy, Parim po prostu będzie miał dowody. Myślisz, że tak będzie? Ale gdzie możesz powiedzieć? Yy, w sensie na mailu? W sensie na mailu? Znaczy, jak chcesz, możesz na mailu napisać, tak? Wszystko, co napiszesz na mailu, ja tego nie będę mówił widzom do czasu, do którego mi nie pozwolisz, co nie? W momencie, w którym powiesz, okej, powiedz na live'ie, to ja wtedy dopiero powiem. Czy wiem, kto cię sprzedał? Znaczy, mam przypuszczenia. Znaczy, mi się wydaje, że to był jeden z community kontrybutorów. Eee, Jest jedna osoba, która darzy mnie ogromną dawką nienawiści. W sumie to są, jest dwóch community kontrybutorów, którzy mnie po prostu nienawidzą. Jak, tak mi się wydaje, że jest okazja, żeby wbić mi igiełkę, to od razu ją robią. Są dwie osoby takie wśród community kontrybutorów, że po prostu no, nienawidzą mnie, wszystko co powiem, przekręcają swoim widzom, żeby to obrócić, że ja jestem winny, nawet jeśli doskonale wiedzą, że yy, prawda jest taka, że ja yy, działam na granicy, ale nie przekraczam granicy, to i tak mówią, że ja granicę przekroczyłem, więc są takie dwie osoby wśród community kontrybutorów, które robią wszystko, żeby tylko wyszło, że ja jestem ten zły, że nic nie umiem, nie potrafię czytać i łamię regulaminy, a po prostu chodzi o to, że y, trzeba działać na granicy, jeśli chce się mówić widzom rzeczy wcześniej, tak? Jakby na tym to polega, że szukamy informacji, przekazujemy je wcześniej, no bo chcemy, żeby widzowie widzieli więcej, a to, że komuś się nie chce tego robić, to nie, to, to nie znaczy, że musi szukać wszędzie e, dziury w całym i obraca e, po prostu rzeczy, które są na granicy, w łamanie granicy. To, że ja mówię coś wcześniej, to jest okej działanie na granicy, ale to nie znaczy, że ja ją przekroczyłem, tak? <clears throat> I po prostu co? E...
A co to za osoby? Możesz powiedzieć, czy nie?
Nie, no widzisz, no i widzisz, no i gdybym ja teraz przyszedł i powiedział, no to, to właśnie to ja robię to, co oni, tak? Oni swoim widzom wciskają rzeczy, które mają mnie yy, zrobić ze mnie jakiegoś potwora, osoby, która, nie wiem, działa tylko na szkodę innych, myśli tylko o sobie yy, i, i w ogóle odbiła mu palma, więc yy, ja tego nie będę robił, bo to jest właśnie robienie tego samego, co oni robią, no. Ktoś mnie nie lubi, no okej, no. Ja jestem taką osobą, że ja nikogo nie obrażam z community kontrybutorów, nawet jeśli mnie nie lubią, okej. Ale ja nie jestem taki, żeby mówić o tych osobach źle. Nawet uważam, że te osoby robią dobrą robotę. Ja jakby nie oceniając tego, co robią ze mną, no to, to ja ich jakby naprawdę No nie mam powodu, żeby nie lubić. Jest mi trochę przykro, że tak to wygląda jakby nasza relacja, ale ja te osoby lubię, co nie? W sensie podoba mi się, co robią, nic absolutnie do nich nie mam z tego, co robią i powinniśmy sobie żyć, moim zdaniem, w spokoju, no ale wiadomo, no ciężko, ciężko to jest. Jakby ja jestem taki, że ciężko jest sprawić, żebym ja y, kogoś nie lubił. Jedyna osoba, która no faktycznie uważam, że tak y, mega, mega wykorzystała swoich widzów i no wciskała im mega kit, y, no to mm, no to no to chodzi, wiadomo, że chodzi o Skubanego, co nie?
Wszyscy wiedzą, o kogo chodzi.
No bo on no po prostu no tak w, tak wystawił swoją publikę, że to jest niewiarygodne, co nie? To no nie da się bardziej, no po prostu się no nie da bardziej, nie da się. No to, co on opowiadał swoim widzom, no to to jest no niewy, niewybaczalne, tak? No nie da się tego wybaczyć.
Ma swoich informatorów.
No, ale yy... Yellow? Nie! Czemu piszecie, że Yellow? Yellow jest bardzo spoko osobą. Yy, napisał do mnie po swoim materiale, co tam no trochę mi cisnął. Yy, napisał mi, że, yy, że w sumie no to trochę przesadził. Yy, ja nie wiem, czy ja mu w końcu odpisałem, ale chyba tak, mam nadzieję. <laughs> I absolutnie do niego nic nie mam. Nie, nie, nie.
Będzie ciężko.
Ja lubię łagodzić konflikty, nawet jeżeli ktoś miał taki czas, że nie wiem, nie lubił mnie bardzo, ale stwierdzi po pewnym czasie, że dobra, kurna, mógł mniej mi cisnąć, to ja się z nim pogodzę, od razu powiem. Od razu się z nim pogodzę, ponieważ ja chcę żyć z każdym w spokoju. Co nie? Co robimy? Bez turbo gram. No rozumiem, no.
Ja tam krana miałem cały czas bokiem, tylko że akurat wjeżdżałem i tam była sekunda no, czasu i akurat się schował. Jeszcze wieżę widziałem, tylko no poleciało w ten. Mogłem lepsze info dać.
Zdziwiłbyś się, kto mógł na T S, ale nie dam dziś rady. W porządku, no panie Defender, to nie jest jakoś, wiesz, tak, że co, to nic nie zmieni, czy ja będę wiedział, czy nie. Życie wiedzy, nie wiedzy.